A idę coś nagram szybko pamiątkowo, bo ja tutaj zjeżdżam. Uuu, zobaczcie, jaka się uchowała. O, to chyba jeszcze z głębosza została. Dajmy ją tu. Wygląda jak kamień. I co takie dziury? Ja mówię, bo tu łapy jeszcze były inne. Ty już tu nie ściemnia. Mówię, no, potem przerobiłem, mówię, jest lepiej. Trochę, bo to chodzi o, że 3 metry się składamy. I tu jest taki cięższy odcinek. No i szczęście, że te dziury, kurde, wyszły akurat na te. Retencja wodna. No, tu jest taki gliniasty pagórek. Właśnie o to mnie chodzi, o te krzaki, żeby one się tu podeschły. Ale ja sobie idę zobaczyć taki trochę bardziej bryłkowy. Zobaczcie, jak to cicho chodzi. No. No i taka już 4 cm przeschnięte jak nic. To już było wcześniej robione. Zaraz można powiedzieć, jutro będziemy na tych pierwszych działkach. No, tu jest jeszcze taki ostatni gram wilgoci. Ale już to kurde, rzeczywiście. Chwila, moment. Uciekło. No, miejmy nadzieję, że widzieliście, gdzie było ziarno. Miejmy nadzieję, że troszeczkę popada, chociaż te 4-5 litrów. I te zboża odżyją, będę mógł sobie przejść na wąskie koła, znaczy już sobie tam robię. No ziarno jeszcze leży w wilgotnej glebie. Ale trzy tam, no może dogniecione, może nie będzie źle. Mówię do Piotrka, jak? No lepiej <laughs> niż w tamtym roku, ale mówię, tu bryły zostały. Ja mówię, i dobrze. Mówię, tu gdzie ziarno jest, mówię, pięknie, bez bryłek. A tutaj ładnie. Kurde, powiem wam, że to jakąś ma nawigację. Prowadzi to. Mówię, jedź jakkolwiek. No ładnie. Mówi, że właśnie jest pulchno zrobiony i nie rzuca nim. Tu może być, że to jest miejsce nieuprawione. No i zobaczcie. Chyba właśnie coś mi Piotrek mówił o tych caliznach. Ja mówię, no kurde. No jak to bez orka, no wszystko uprawia. Nie wszystko uprawia i rzeczywiście. No ale wtedy zobaczcie. Jak była taka ta ziemia rozerwana, jakaś pulchna, to ona to jest mokra. Haha. Haha. No.
Tak wyglądają jakieś bryły, już zaschły, nie? To teraz by, jakby to chciał polikwidować, taki tam wał, nie wał. Daj pan spokój. Tempo se poradzi, to ma tylko bryły do poradzenia, nie musi nic tutaj więcej robić. O, dołki zostały. No kurde, nie szło tak idealnie ustawić też tych łap. No bo jeszcze jak gdzieś skakał właśnie. Ach, kurde, tato się wiecznie wszędzie uchowa. Tej to nic nie przeszkadza. O, i to też, potarmoszone, potarmoszone gdzieś, kurde. I się gdzieś trzyma. No nic, to są akurat chwasty niskopienne, póki co. Póki co. Dlatego się śmiał, że chodzę, zaraz dołki zasypuję. <laughs> Dobra, ja jadę. Na dzisiaj kończymy, także jutro nam zostaną dwa czy trzy kawałki, także dzisiaj naprawdę no to są takie złe warunki dla ciągnika, ale dobre, jeśli chodzi o siew, bo jak jest taka gleba przesuszona, to te ziarna się dobrze wsiewają. O, tu widać, że dziś było twardziej. A druga sprawa jeszcze, kontrola sekcji działa w nawozie też, bo sprawdzaliśmy, także jak on sobie przeciąga, załóżmy, żeby poodcinało, to nic tam się nie dzieje, bo to bierze i wywala. Tak patrzę, tak on tutaj sobie wywija tym 828, się śmieję do niego, mówię, ty, mówię, to John Deere ma mniejszy skręt. Mówię, przecież ja na 18 metrów ledwo to mogę się wykręcić. A tu cyk i leci. Wieje. On zaraz powie, dawaj nawóz, dawaj te kukurydzę, dawaj, idziemy pod las. No. Mam takie dziwne przeczucie, bo ten wiatr wtedy pod lasem byłby boczny. Tak, bo teraz jest w tył, a on by siał od lasu, to miałby go w bok. O. Piękna zadyma. Pozdrawiam was serdecznie.